Drodzy polscy rolnicy, jeśli nie siedzicie, to usiądźcie, bo te wieści mogą Was zaskoczyć. Jeśli nie jesteście rolnikami, ale płacicie podatki i z waszej kasy płaci się składki na Unię Europejską, to też lepiej usiądźcie. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, jak Wam to powiedzieć, żeby już do reszty nie wyprowadzić Was z równowagi, ale Unia Europejska będzie dawała dopłaty rolnikom, ale nie, nie, nie polskim rolnikom. Myślę, że wielu z Was, tak jak ja, straci wiarę w jakąkolwiek sprawiedliwość na tym świecie. Po prostu ja nie wiem, jak Wam to powiedzieć, żeby już całkiem nie było Wam przykro. No nic, jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, a teraz nie przedłużając, zaczynamy. Zapraszam. No dobra, nie będziemy owijać kota w bawełnę. Unia Europejska da ukraińskim rolnikom dopłaty. Dopłaty ze składek, których Ukraina nie płaci. Da im taki rolniczy socjal. Już w maju ukraińscy rolnicy będą mogli składać wnioski o dotacje gruntowe. I wiecie, komu my będziemy dawać te dotacje? A kurczę, ukraińskim oligarchom. Przecież to się nóż w kieszeni otwiera na takie wiadomości. Pomoc mogą otrzymać rolnicy, którzy uprawiają do 120 hektarów i znajdują się na terytoriach nieokupowanych, na terenach ewentualnych działań wojennych lub na terytoriach, na których zakończyły się aktywne działania wojenne. Są to kierunki wschodni, południowo-wschodni i północno-wschodni. Rolnicy na oficjalnie zarejestrowanych grupach będą mogli otrzymać 8 tysięcy hrywien od hektara. Czytamy w wywiadzie z Tarasem Wysockim, który opublikowało ukraińskie radio. Ale to nie jest koniec, bo jak twierdzi Wysocki, spodziewa się on, że liczba różnorodnych programów wsparcia Unii Europejskiej dla ukraińskiego rolnictwa będzie rosła. Prawdopodobnie również dzięki temu uruchomionemu programu Przystępne kredyty 5,79%, w ramach którego rolnicy otrzymali już ponad 15 miliardów hrywien. Jak mówi ukraiński wiceminister, ta kwota prawdopodobnie się potroi, ponieważ program został przedłużony do 31 marca 2025 roku. Oni wszystko tłumaczą tym, że jak już Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej, to nie będzie tak zacofana z rolnictwem jak Polska w 2004 roku. No super, ciekawe, czy wszystkie kraje, które czekają w kolejce do tego, aby dostać się do Unii, dostaną takiego bonusa od społeczności. Czy tylko naród wybrany? I wiecie co, ja mam takie przemyślenia, że Unia z jakichś dziwnych, nieznanych mi powodów rujnuje unijne rolnictwo, niszczy, dewastuje, ale wspiera rolnictwo, które znajduje się poza Unią Europejską i chyba tak szybko w Unii się nie znajdzie, skoro, jak wiemy, kraj ten jest korupcją płynący. A nie wiem, czy wiecie, ale dziennikarze z Ukrainy, którzy ujawniają afery korupcyjne w tym kraju, są prześladowani przez Kijów.
Już w wirtualnej Polsce o tym nawet napisano, bo jak widać nie mają się komu nawet poskarżyć. Opisano, że straszą dziennikarzy wysyłaniem na front. Redaktor naczelny jednego z ukraińskich portali twierdzi, że Służba Bezpieczeństwa Ukrainy nagrywa i podsłuchuje jego dziennikarzy. Generał Wasyl Maluk, szef tej służby, potwierdził udział tej instytucji w inwigilowaniu przedstawicieli mediów. Rozumiecie? I gdzie oni w takim stanie chcą wejść do Unii? Nie ma to jak zniszczyć rolnictwo w Polsce, Francji czy tam innych krajach, ale wspierać rolnictwo państwa, który nie jest nawet członkiem tej organizacji, bo jeszcze ja tam rozumiem, jak dbają o swoje, wspierają, ale nie. Ile polskich pól chcieli zalać wodą w imię odnawiania przyrody? Już nawet Zielony Ład sam z siebie jest dla nas niebezpieczny. Nie, on nie jest niebezpieczny tylko dla rolników, jak to się wielu ludziom wydaje. On jest niebezpieczny dla nas wszystkich. A to, że rolnicy wyszli na ulicę, to świadczy o tym, że mieli cywilną odwagę się temu sprzeciwić. Ja wam tak szczerze powiem, że to już są takie tematy, że na trzeźwo to już się nawet nie da komentować. Za chwilę chyba pójdę sobie wina nalać. W sumie, mówiąc krótko, nie wpłacają do unijnej kasy, ale będą z niej wyciągać i to się dopiero nazywa polityka zagraniczna. Ale z drugiej strony, wiecie, Konfederacja gazem po pysku dostawała za rolników, ale głosów ich nie otrzymała. I przyjdzie taki Biedroń i powie, że Polska nie powinna mieć w Unii prawa weta, <laughs> chociaż patrząc na nasz rząd, to on raczej nie jest z tych, którzy się sprzeciwiają takiemu pomysłowi. I wiecie, ja tam serio nie mam nic przeciwko temu, aby pomagać ludziom w potrzebie, bo to nie o to chodzi. Mi chodzi o to, że kasy zgarną oligarchowie, urzędnicy, ministrowie, a zwykły rolnik nie dostanie ani grosza. I ja tutaj widzę problem, bo już kiedyś w jakimś odcinku mówiłam, jak dużo spraw, ludzi, rzeczy i zwierząt ma polski podatnik na utrzymaniu. Już nawet nie chcę was denerwować, że płacimy renty alkoholowe. Renta alkoholowa to świadczenie przyznawane z tytułu niezdolności do pracy spowodowanej nadużywaniem alkoholu. Jest to określenie potoczne i dotyczy po prostu tej sytuacji, w której ktoś dostaje rentę, bo nie jest w stanie pracować z powodu schorzeń będących następstwem choroby alkoholowej. Oczywiście samo pijaństwo nie uprawnia do pobierania renty, ale jak już wam szwankuje trzustka czy inny organ, albo macie obłęd alkoholowy, to na spokojnie jeszcze dołożymy pieniążków, żebyście mogli się dopić. Jeśli z tego tytułu będziecie całkowicie niezdolni do pracy, to należy wam się 1780 zł miesięcznie. Także tego, co ja mam wam powiedzieć? Ale kochani moi, nie wiem czy wiecie, ale te dopłaty do ukraińskiego rolnictwa to nie jest jakaś nowość, bo już w 2023 roku mówiono o tym, że jeśli Ukraina przystąpi do Unii Europejskiej w ciągu najbliższych kilku lat, będzie to miało ogromne konsekwencje dla rolnictwa. Wpłynie także na budżet Unii Europejskiej. Eksperci z Instytutu Gospodarki Niemieckiej Szacują, że Ukrainie jako ludnemu, niezbyt zamożnemu i rolniczemu krajowi przysługiwać będą szerokie środki finansowe z budżetu Unii Europejskiej. To oznacza, że Ukraina otrzymałaby ze wspólnej polityki rolnej znacznie więcej pieniędzy niż Rumunia. Rumunia dostała 21 miliardów euro, czy Polska, która dostała 31 miliardów euro. I ja nie wiem, czy to nie jest tak, że Unii nie opłaca się wciągać Ukrainy do wspólnoty. Bardzo jest to wszystko dziwne. Najlepsze i tak jest to, że po wyborach Tuska każdy myślał: o, teraz to będziemy mieli realny wpływ na Unię Europejską. I co? <laughs> I teraz Unia Europejska ma zbyt duży wpływ na nas. Teraz to, co niektórzy pewnie są zdziwieni. Albo i nie. No nic, kochani. Dajcie znać, czy unijne pieniądze, czyli pieniądze wpłacane przez państwa, które znajdują się we wspólnocie, powinny być rozdysponowane poza tymi państwami? Czy będziemy mieli kiedyś taki czas, że obywatele będą mieli realny wpływ na politykę i gospodarkę, czy jednak nie jest to możliwe do wykonania, bo przecież nasi rządzący są mądrzejsi i sami wiedzą lepiej, co jest dla nas dobre, a co złe. Bo Tusk coś tam już wyśmiał ostatnio referenda, więc raczej na wiele nie możemy liczyć. Czy to będą ostatnie 4 lata rządów Donalda Tuska? Nie wiem, może. Czekam na Was jak zwykle w komentarzach, a ja Was buziam. Pa!
Sytuacja czasami bywa złożona. To myślę, że trzeba by było jednak indywidualnie podejść do każdej osoby.
Każdy człowiek jest inny.
Dokładnie. I trzeba wziąć pod uwagę także ich sytuację rodzinną chociażby też. Także może nie generalnie, ale raczej tak.
Raczej tak. A jeszcze w takim razie jedno pytanie. Jak pani myśli, ile ten konflikt jeszcze potrwa?
O, bardzo trudne pytanie.
Bardzo trudne pytanie. Mniej więcej.
Nie, nie jestem w stanie odpowiedzieć, przykro.
No ale tak powiedzmy, że w skali 5-10 lat.
No myślę, że mniej niż 10, ale 5 być może.
If you leave us standing all alone at the altar, daddy's daughter gonna.